Kinga Rusin wspomina pracę w T V P, publikujac zdjęcie sprzed lat. Zdradzila tez, czy wróci do pracy w telewizji. Od czasu odejścia z Dzien Dobry T V N Kinga Rusin spelnia się jako podróżniczka, nieustannie odwiedzajac coraz to nowe zakatki globu. Jedynie w ciągu ostatnich miesięcy celebrytka i jej ukochany wypoczywali w Australii, na Malediwach i powitali dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Meksyku. Niedawno ponownie zawitali zas do slonecznej Kostaryki. Podczas kolejnych wojaży Kinga Rusin pozostaje w stałym kontakcie z fanami i na Instagramie regularnie dzieli się wakacyjnymi zdjęciami czy przemyśleniami na temat wydarzeń w Polsce. W sobotę eks-gwiazda T V N postanowiła powspominać stare, dobre czasy i zaprezentowała archiwalne nagrania ukazujące dzień jej telewizyjnego debiutu. Celebrytka karierę rozpoczynała równo trzydzieści lat temu w szeregach T V P jeden i dokładnie piątego lutego po raz pierwszy wystąpiła na antenie stacji, która dziś regularnie krytykuje. Debiutująca prezenterka przedstawiła wówczas niedzielną ofertę programową T V P jeden i jak zdradziła, nie użyła wówczas promptera. Serio, to już trzydzieści lat. Piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku roku zadebiutowałam na ekranie T V P jeden, nie było wtedy innej telewizji. Tylko dwa kanały telewizji publicznej. Ale to było przeżycie. Tym bardziej że stanowczo odmówiłam korzystania z promptera. Bo nie chciałam sztucznie wypaść, zdradzila. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zobacz również, Kinga Rusin chwali się, ile przeleje nowo spiwali wpis. Brakuje na służbę zdrowia, ale nie na propagandę T V P, wideo. W swoim wpisie Rusin nie ukrywała, że lata pracy w telewizji były ekscytujące i pełne wyzwań. W tym czasie celebrytka zrealizowała kilkaset reportaży, wiele wywiadów, prowadziła programy i oficjalne gale. Telewizja to była przygoda i niezła szkoła, bo robiłam tam później dosłownie wszystko, od produkcji po montaż. A nawet czasem zdarzało mi się stanąć za kamera, taka wielka na kasety, a później mniejsza. Cyfrowa. Niedawno moi koledzy z pracy policzyli, że zrobiłam w sumie blisko dwieście reportaży i jeden dokument. Na zamówienie Andrzeja Fidyka, a wywiadów wielokrotnie więcej. Nie mogłam narzekać na nudę, najeździłam się z kamera. Prowadziłam programy rozrywkowe i publicystyczne, koncerty i wielkie oficjalne gale. Wśród nich ten z okazji dziesięciolecia wstąpienia Polski do NATO czy dwudziestopięciolecia wolnych wyborów, wspominała. Okazuje się jednak, że Rusin wcale nie myśli o powrocie do telewizji. Jak przyznała, za bardzo ceni sobie obecna niezależność, która umożliwia jej dalsze poznawanie świata. Było ciekawie, ale bycie niezależnym i poznawanie świata, szczególnie we dwoje, Jest tak wspaniale i tak kusi codziennie czymś niezwykłym, że, odpowiadając na pytania. Na razie nie myślę o powrocie do telewizji. Pozdrawiam ciepło, jeszcze z Kostaryki, zakończyła. Zobaczcie, jak wygląda telewizyjny debiut Kingi Rusin.